Witajcie, witajcie. 230 odcinek Niskiego Pressingu. Ile można? W końcu doczekaliśmy się. Wystartowała piłkarska wiosna w Betclic pierwszej lidze. Czekaliśmy na to bardzo długo. Na dworze mróz, śnieg, zimno, nieprzyjemnie, ale w końcu gramy. No i cóż, jesteśmy świeżo po meczu Miedź Legnica Stal Rzeszów, wynik 3-3, to wszyscy znają. Znamy wyniki pozostałych par, że dzisiaj oczywiście jak zwykle głównie o Miedzi, ale też kilka zdań na pewno o pozostałych rozwiązaniach w tej pierwszej w tym roku kolejce. A porozmawiamy dzisiaj z Radkiem Radczakiem, dziennikarzem Słowa Sportowego. Radko, witamy Cię serdecznie.
Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie.
I oczywiście Maciek Matwiej. Witam Cię, Maćku, serdecznie.
Dobry wieczór panowie, dobry wieczór państwu.
I moja skromna osoba, Paweł Jantura. Witamy, także nie tracąc czasu. Wszyscy jesteśmy wygłodniali tej piłki nożnej w wydaniu pierwszoligowym, także emocje trochę opadły po meczu inauguracyjnym Miedzianki, także to fajna pora, żeby 2 dni po tym meczu porozmawiać i zastanowić się nad tym, czy ten remis 3-3 ze Stalą Rzeszów to wynik dobry, czy to zły, czy mamy być zadowoleni, w miarę zadowoleni, czy też wściekli. Radku, falstart, klapa, czy też może maszyna Miedzianki, maszyna trenera Ireneusza Mamrota powoli odpala i nie ma się czym stresować. Jak tak naprawdę ocenić ten remis ze Stalą Rzeszów na własnym stadionie? Jak to w Twojej ocenie, jak to w Twoich oczach wygląda? Jesteśmy bardzo ciekawi.
No przede wszystkim nie popadałbym w skrajności w tym przypadku, ze względu na to, że przede wszystkim Stal w całą drugą połowę wyglądała lepiej, a mimo wszystko Miedź była dwukrotnie na prowadzeniu, co jej trzeba też oddać, tak? I tylko problem polega na tym, że już jak nawet Miedź objęła to prowadzenie 2-1, no to bardzo szybko je straciła po dość składnym ataku Stali i no niefortunnej interwencji Jakuba Wrąbla. A potem już w ogóle się troszeczkę ta gra posypała. I to, co mówił przede wszystkim trener Mamrot, na co warto zwrócić uwagę, że Stal grała tak, jak chciała, a Miedź nie potrafiła się tym przeciwstawić. I paradoks, bo w środku pola zagrał w przypadku Miedzi tercet Mioć, Letniowski i Kaczmarski, gdzie każdy w tej lidze chciałby mieć taki tercet pomocników środkowych. A w przypadku Stali był to 17-latek, 19-latek i 20-latek. I to jest zadziwiające, że ten tercet tych młodziaków potrafił zdominować tak naprawdę w pewnym sensie grę. I nie tylko oni oczywiście. Ważna kwestia jest taka, że w ogóle <laughs> wyszło w przypadku Stali 8 zawodników under 22, jeśli chodzi o wiek. To też jest niebywałe i to pokazuje, że Stal jeszcze nie jednemu rywalowi z czołówki urwie punkty i to będą bardzo ciężkie mecze. Z perspektywy trybun, bo byłem na meczu, muszę przyznać, że to było kapitalne widowisko. I nie jest to żadna, że tak powiem, kontrowersyjna teza. Był to najlepszy mecz w Polsce w weekend, bez w ogóle żadnych wątpliwości, a nawet nie wiem, czy nie w środkowej Europie, bo jak sobie patrzymy na wyniki czeskiej ligi, to nie było takiego fajnego meczu jak ten tutaj w Legnicy, co się odbył.
Ale w jakich kategoriach, przepraszam Radku, że ci wejdę w słowo, jeżeli rozumiem, że bierzesz pod uwagę ilość goli, tak? Bo ja ten mecz widziałem, jest to naprawdę kontrowersyjne, to co mówisz.
Przebieg
<laughs>
Przebieg i wyniki, tak? Bo jeszcze też były odwrócenia wyników i tak dalej. Były mecze na przykład w czeskiej lidze, gdzie padało po 5 bramek, ale no mimo wszystko nie było to aż takie zacięte spotkania, więc przynajmniej pod tym kątem. Jeśli chodzi, kontynuując
Dobra.
Więcej takich gości, więcej takich kontrowersyjnych opinii.
<laughs>
i jeszcze tylko jeden wątek muszę poruszyć, że no mimo wszystko Miedź może powiedzieć, że to był zdobyty punkt, a nie stracone dwa, ze względu na to, że trzeba pamiętać, że jeszcze Stal miała sytuację na 4-2 w samej końcówce i dopiero potem była sytuacja, gdzie Grudziński oddał ten strzał z dystansu, po którym zdobył czy bramkę sezonu?
Oczywiście, oczywiście.
Przepiękna.
Raczej tak.
Tak, o tym też trener mówił. Radek, ja pozwolisz, pociągnę ten temat Stali Rzeszów, bo no, powiedziałeś o tych młodzieżowcach. Ja przeliczyłem 6 w składzie podstawowym, 6 kolejnych, słuchajcie panowie i słuchajcie państwo, w rezerwie. Zgodzisz się z nami, że ta Stal Rzeszów zawstydza ligę?
Niesamowite.
To drużyna złożona właśnie z tak młodych piłkarzy, rozpycha się łokciami, gra bez kompleksów. No nie, naprawdę z ogromną sympatię sobie jedna wśród kibiców pozostałych drużyn. Przynajmniej ja odczuwam ogromną sympatię do tych młodych chłopaków.
Oczywiście, że tak, zwłaszcza, że warto zwrócić uwagę już na pierwszą rzecz, że już w poprzednim sezonie mówiliśmy bardzo dużo o Szymonie Łyczko i Szymonie Kądziołce. W tym sezonie doszedł na stoperze Michał Synoś, a teraz doszło kolejnych mnóstwo zawodników. Przecież ten Gujda w środku pola 17-latek tak naprawdę zastąpił Sebastiana Tilla, który w barwach Sheriffa Tiraspol strzelił bramkę Realowi Madryt, tak? I był chyba najlepszym środkowym pomocnikiem rundy jesiennej pierwszej ligi. No wielu tak uważa. I gość 17-letni zastąpił reprezentanta Luksemburga w środku pola i zagrał jak profesor. To jest coś niebywałego. To pokazuje, jak przede wszystkim fantastycznie Stal skautuje tych młodych zawodników, bo to nie są często stricte wychowankowie, tylko oni są wyszukiwani na Podkarpaciu i też w okolicach Podkarpacia.
Tak. Mhm.
To jest niebywałe pod tym kątem i naprawdę wiele klubów może pozazdrościć. Oczywiście raczej wątpliwe, żeby Stal kiedykolwiek w takim zestawieniu zrobiła bezpośredni awans do Ekstraklasy, ale jeśli postawiła czoła Miedzi na wyjeździe, do tego przypomnijmy, że Miedź rozegrała moim zdaniem najgorszy mecz w tym sezonie właśnie w Rzeszowie.
To, że tam nie był jakiś wynik kosmiczny, bo Stal tam 1-0 wygrała,
Tak, nie trudno się zgodzić, to prawda. Mhm.
no to Miedź tam zagrała najsłabsze spotkanie.
No ale nie patrzę, ale panowie, no jakby nie patrzeć, w dwóch meczach z tą Stalą Mielec, naszpikowaną nastolatkami, przepraszam oczywiście, ze Stalą Rzeszów,
Rzeszów.
Tak, tak.
zrobiliśmy tylko jeden punkt. Także
No tak, i właśnie dlatego właśnie to podkreślam i tymi młodymi zawodnikami Stal naprawdę fajnie punktuje, a kto wie, czy nawet się nie załapie na baraże, tak?
wow, nie?
Ja oczywiście nie prorokuję, bo tego nie wiem, bo równie dobrze mogą zacząć przegrywać seryjnie i włączą się w walkę o utrzymanie, bo w tej lidze, jak sami panowie wiemy, wszystko jest możliwe.
To jest możliwe.
Tak, to prawda, to prawda. Radek.
Robi wrażenie na pewno też, panowie, przepraszam Maćku, mogę?
Mhm.
Na pewno też robi wrażenie, znaczy ta gra naprawdę, to Stal Rzeszów świetnie się ogląda. I też tak, już tak z boczku tylko rzucę. Ciekawe, jak jest budżet płacowy w Stali Rzeszów, a jaki jest w klubach w tej pierwszej piątce, szóstce Betclic pierwszej ligi, w tym w Miedzi, także to pewnie to nie ma co porównywać.
<clears throat>
Jest jeszcze chyba większa różnica niż różnica wieku tych piłkarzy. Trzeba gdzieś tam
Tak, bardzo dobre, bardzo dobre, otwarte pytanie.
pomnożyć przez kilka.
Tutaj zakończmy temat Stali Rzeszów tym, co Radek powiedział.
Okej,
Stal na pewno zabierze punkty jeszcze nie jednemu faworytowi w drodze do Ekstraklasy.
jak najbardziej. Bo to nie jest tylko problem Miedzi Legnica, tylko całej ligi.
Oczywiście.
Te Maćku, tak jak zwróciłeś uwagę, nie?
Tak, tak. Radku, wracamy do Miedzi. Jakie dostrzegasz plusy w grze Miedzi po tym pierwszym meczu?
Jakie widzę plusy? Na pewno to, że pod kątem ofensywnym Miedź, zwłaszcza w pierwszej połowie, wyglądała bardzo dobrze, tak? Widać, że dalej w formie jest Kamil Antonik, to się nie zmieniło. Niezłe wrażenie zrobił Engwal, natomiast tutaj jedna uwaga, jak ja słyszałem przed rundą, że to ma być legnicki Czubak, no to nie, nie będzie to legnicki Czubak, od razu przestrzegam, bo to chodzi przede wszystkim o styl gry i to nie jest moim zdaniem, chociaż po pierwszym meczu też jest trudno to weryfikować, ale raczej to nie jest napastnik, który no będzie zdobywał grad goli, tak jak Czubak, który zdobywał przynajmniej po 15 goli w sezonie, tak? Tego się raczej nie spodziewam. Pod kątem ofensywnym było ok, no i tak jak mówię, widać, że jest to już zgranie, bo tak naprawdę, co też można było fajnego zauważyć, był bardzo prosto, można było przewidzieć skład z wyjątkiem prawej obrony, no bo Michał Kostka wypadł dosłownie w ostatniej chwili i Jan Leończyk musiał przez to wystąpić, znaczy musiał, nie musiał, ale dostał szansę od trenera Mamrota. I jedynie gdzie się zastanawiałem, jaka może być, że tak powiem, jakie może być rozważanie na jakiejś pozycji, to na prawym skrzydle, czy zagra Bochnak, czy zagra Damian Michalik mimo wszystko. Szansę dostał Mateusz Bochnak, zagrał poprawnie, mógł mieć asystę, gdyby nie to, że błąd w polu karnym popełnił w przypadku Stali Marcin Kaczor i to on dograł tak naprawdę do Kamila Antonika, a nie bezpośrednio Bochnak. I dokładnie taka sama sytuacja była, jak Michalik wszedł na boisko, bo też mógł mieć asystę, no ale ten sam stoper zabrał mu właśnie też dorobek do klasyfikacji kanadyjskiej.
A mankamenty?
No i co do mankamentów, no to myślę, że jednak będzie troszeczkę więcej. Przede wszystkim to, że Miedź dała się zdominować Stali w drugiej połowie. No to bardzo kuło w oczy i mimo, że nawet Miedź właśnie wyszła na prowadzenie, to było widać, że Stal po prostu lepiej wygląda. I gdyby nie nieskuteczność, to po prostu Miedź by ten mecz przegrała. Bo tak jak mówię, była sytuacja Penny na 4-2 w końcówce, o której już wcześniej wspominałem, a i tak było bardzo dużo ataków i było widać, że jest problem na bokach przede wszystkim, bo to, że Jan Leończyk zagrał po raz pierwszy w wyjściowym składzie, że sprokurował karnego, okej, to jest młody zawodnik, jeszcze można usprawiedliwić.
Tak. Mhm.
Natomiast dla mnie sprokurowanie karnego przez Floriana Hartherza niestety jest niedopuszczalne. I to niestety jest problem, bo to jest już trzeci sprokurowany karny w tym sezonie przez niemieckiego obrońcę, bo najpierw to było z Arką Gdynia, ta kontrowersyjna ręka, która do dzisiaj nie wiadomo, czy była słuszna, czy nie. No i ewidentna w przypadku meczu z Legią w Pucharze Polski, ale to były ręce, a tutaj już był faul totalnie niepotrzebny. I było widać, że Hartherz miał bardzo duże problemy z Patrykiem Warczakiem występującym na prawym wahadle w Stali. Środek pola właśnie nie zaprezentował się najlepiej. Tutaj mam zastrzeżenie przede wszystkim do Benedika Miocia, bo no nie był to ten sam zawodnik, który imponował, można powiedzieć, jesienią.
Mhm.
Chociaż mam nadzieję, że to jest tylko i wyłącznie kwestia tego jednego meczu i w następnych będzie się prezentował tak jak jesienią, bo nie ukrywam, że jest to piłkarz, który chyba najbardziej się rzuca przecież w oczy w przypadku Miedzi. Czy jeszcze jakieś uwagi? No fajnie, jakby już, że tak powiem, wrócił jak najszybciej do składu Adnan Kovačević po pauzie za kartki, no bo on daje jednak większą stabilizację na środku.
Tak, brakowało go, brakowało, to prawda.
Mhm. Radku, czy ty nie masz wrażenia, że Florian Hartherz, który tak często przez nas zresztą chwalony i bardzo lubiany przez kibiców Miedzi i doceniany, jednak jest to taki piłkarz, który typ obrońcy, który fajnie do przodu, ale słabej broni, ale mimo wszystko jest obrońcą. Bo jakby to też trochę o tym wspomniałeś, sporo tych problemów w defensywie niemieckiego lewego defensora.
Znaczy można powiedzieć, że i tak w tym
I inaczej może też zapytam, czy to nie jest jednak piłkarz bardziej do gry w systemie 3-5-2, kiedy on pełni rolę tego wahadłowego?
to tylko dokończę swoją myśl, że i tak on swój bilans ma na plus, bo to ile on goli wywalczył asystami drugiego stopnia, golami, to i tak jest na plus, więc można powiedzieć, że ten bilans jest i tak okej.
Na pewno.
Ale prawda, no gdyby Miedź grała trójką obrońców, to on jako ten lewy wahadłowy na pewno by się bardziej sprawdził, tylko że jeszcze jest kolejna kwestia, musiałby jeszcze więcej biegać w przypadku wahadłowego i pytanie, czy zdrowie by pozwoliło, więc moim zdaniem idealnego rozwiązania nie ma, a poza tym Miedź nie będzie grała przynajmniej do końca sezonu raczej trójką obrońców, ponieważ jest tak dużo skrzydłowych, że szkoda marnować potencjału skrzydłowych, sadzając ich na ławce lub dając ich na inne pozycje, na których wcale nie ma pewności, że będą lepiej grali.
No właśnie. Radku, chcieliśmy Cię jeszcze podpytać o Twoją ocenę subiektywną, rzecz jasna, debiutantów, bo tak w wyjściowym składzie Gustaw Engvall, Mateusz Bochnak, Tomasz Walczak. O Engvallu i Bochnaku już się wypowiedziałeś, chyba że coś chciałbyś jeszcze dodać, ale też ciekawi jesteśmy Twojej opinii na temat Walczaka, którego trener Mamrot po meczu bardzo chwalił.
No to o Engvallu jeszcze powiem słówko, że to był taki mecz przeciętny, jeśli tak to mogę po prostu ująć. Nie był zły, nie był bardzo dobry, taki przeciętny występ, bo też miał problem z dojściem do sytuacji, że co najwyżej mógł dobijać, a i tak to były strzały niecelne. Więc trudno tutaj też jakieś wielkie wnioski wyciągać, tak? No Tomasz Walczak dał wejście smoka i przez to, że Engvall nie zagrał koncertowego meczu, no nie zdziwię się, jak w Łodzi w pierwszym składzie może wyjść Walczak. Nie byłoby to dla mnie zaskoczenie. Jeszcze mówiliśmy o Leończyku, że tak naprawdę debiut w pierwszym składzie. No to już to, co wcześniej mówiłem, że młody zawodnik, więc można usprawiedliwić.
No tak, to mówiłeś.
Mówiliśmy o Bochnaku, mówiliśmy o Engvallu, mówiliśmy...
Właśnie a propos Bochnaka, słuchaj, bo tam po tej prawej, na naszej prawej stronie to straszny tłok się zrobił, nie? Bo mamy Bochnaka, mamy w sumie też przecież Podgórskiego i mamy Michalika.
No to teraz pytanie, czy Podgórski...
Myśmy w jednym z odcinków, Maćku, o tym chyba rozmawiali, nie?
Tak, poruszaliśmy ten temat.
Całkiem niedawno, że tam bardzo ciekawa sytuacja wiosną będzie na tej prawej stronie.
Tak, zwłaszcza, że Podgórski głównie grał na prawym skrzydle, ale też to, co żeśmy rozmawiali we wrześniowym odcinku, kiedy mnie zaprosiliście, że on też może grać na boku obrony, może grać na lewej stronie, więc on równie dobrze może być opcją dla na przykład Kamila Antonika w przypadku jakby miał pauzować za kartki albo nie doznałby kontuzji, nie daj Boże, oczywiście, czego mu nie życzymy.
Tak.
Generalnie fajne jest to, że w Miedzi jest dużo zawodników, którzy mogą grać na przynajmniej dwóch pozycjach. I to jest duży plus. Natomiast się śmieję, że jak patrzymy na nominalne pozycje, to jest trzech prawoskrzydłowych i jeden lewy obrońca. Więc nie wiem, czy ta kadra jest tak dobrze zbilansowana, mimo że ona jest bogata, bo jeżeli przyjmiemy hipotetyczną sytuację, że a propos tej lewej obrony, no Hartherz ma czasami problemy ze zdrowiem, co pokazał poprzedni sezon, bo prawie w ogóle nie grał.
Tak.
W tym akurat mu się nic nie dzieje, ale może pauzować za kartki, cokolwiek. I nie daj Boże jeszcze wypadnie równocześnie Mateusz Grudziński, albo będzie zmuszony do gry na stoperze, czyli na swojej nominalnej pozycji. I mamy problem na lewej obronie, bo można teoretycznie tam dać Jacka Podgórskiego, ale czy on tam się dobrze zaprezentuje? No nie, bo jednak on woli grać na prawej z tego, co mecze ogólnie pokazują.
No nie, zdecydowanie. To prawda.
Dlatego tak jak mówię, jest troszeczkę zachwiany, natomiast nie mam o to pretensji, bo mówię, to co już wcześniej powiedziałem, jest o tyle fajnie, że piłkarze mogą grać na kilku pozycjach, są na tyle uniwersalni, że zawsze jakieś rozwiązanie się znajdzie, no chyba że będzie plaga kontuzji, ale to na to już nikt nie ma wpływu.
Tak, tak. Radek, mieliśmy przygotowane pytanie, czy ten skład wyjściowy cię zaskoczył, ale już jakby wyczerpałeś ten temat, to zapytam cię o ewentualne zmiany, jakie trener może wprowadzić personalne przed kolejnym meczem. Myślisz, że kto się może ewentualnie pojawić od pierwszej minuty?
Poza Walczakiem.
No myślę, że na prawej obronie będzie zmiana, że jednak ktoś inny wystąpi. Pytanie, czy wróci Michał Kostka, czy właśnie nie zagra na przykład Jacek Podgórski, który też pauzował za kartki właśnie w meczu ze Stalą.
Mhm.
No naturalnym będzie powrót Adnana Kowacewicza i pytanie, kogo zastąpi. No moim zdaniem chyba jednak Mateusza Grudzińskiego, no bo jednak z podstawową parą stoperów jest duet Adnan Kowacewicz-Bartosz Kwiecień.
No właśnie. Kwiecień. Mhm.
Chyba że pan trener Mamrot nas zaskoczy, a czasami lubi, jak doskonale o tym wiemy.
Lubi.
<laughs>
Nie zdziwię się, jak Damian Michalik też może wystąpić na prawym skrzydle, bo naprawdę dał bardzo fajny impuls swoim wejściem z ławki. O Walczaku mówiłem, więc takich zmian bym się spodziewał na mecz, na trudny mecz w Łodzi, bo mimo że ŁKS wygrał tylko 3 spotkania u siebie, no to zawsze to jest jednak niewygodny rywal.
A powiedz mi, chciałbym podpytać jeszcze o Kamila Drygasa. Czy to już tak będzie w tej rundzie i w tym sezonie, że on będzie jokerem, będzie wchodził jako zmiennik? Nie brakowało ci go w pierwszej połowie teraz w meczu ze Stalą Rzeszów?
Myślę, że to będzie w zależności. Może najpierw przejdę do pierwszej części pytania. Moim zdaniem będzie Kamil Drygas grał wtedy, gdy trener będzie go potrzebował na dany mecz, na dany pomysł na grę. To jest przede wszystkim ta kwestia. I wtedy, kiedy będą na pewno potrzebne, że tak powiem, wyższe głowy do stałych fragmentów gry, no bo co by nie mówić, Kamil Drygas jest idealnym rozwiązaniem na wzmocnienie ataku przy stałych fragmentach. Nie zdziwię się, jak będzie grał rzadziej, no bo przede wszystkim musi grać Iwo Kaczmarski albo Kacper Nowakowski, bo to są młodzieżowcy. Więc jedno miejsce już jest na
Mhm.
Albo Walczak.
pewno.
Albo Walczak na dziewiątce.
Teoretycznie Walczak, ale też trzeba nabijać punkty do Pro Junior System, co też ma duże znaczenie później pod kątem finansowym. Jednak mimo wszystko nie wyobrażam sobie, żeby Iwo Kaczmarski nie grał w pierwszym składzie, no bo mówię, ten młodzieżowiec jest potrzebny, który też będzie w rytmie meczowym, o tym trzeba pamiętać. Bo wsadzić kogoś tam byle jakiego, żeby tylko był, to też nie ma sensu, bo Potem po prostu mogą być z tego przykre konsekwencje. No co by nie mówić, Juliusz Letniowski, no to jest żołnierz trenera Mamrota, no bo to z inicjatywy trenera Mamrota Letniowski przyszedł do Miedzi, zresztą też to, co już znowu nawiązując do poprzedniego mojego udziału w odcinku, wspominałem, że też właśnie trener Mamrot był trenerem Letniowskiego w Arce, no i Mioć też, no można powiedzieć, że nie wyobrażamy sobie, żeby nie grał, jeśli jest zdrowy. Więc Kamil Drygas pewnie będzie pierwszym tak zwanym jokerem właśnie do wejścia z ławki, w przypadku tam jakiś roszad i tak dalej. Natomiast to mówię, wszystko jest kwestią tego, jaki będzie pomysł na mecz, bo też nie chce mi się wierzyć, że będzie zawsze grać to samo ustawienie w każdym meczu, no bo piłkarze po prostu będą zajechani w pewnym momencie.
Już tamta runda pokazała, że trener Mamrot nie boi się roszad i często, często sięga po te zmiany. Nie?
Tak, dlatego się śmieję, że to i tak dobrze trafiłem z przewidywanym składem na Stal, że przy jednej pozycji miałem wątpliwości, a przy jednej no to nie mogłem przewidzieć, że nagle będzie kontuzja i będzie debiutant.
Tak, tak.
No panowie, bez dwóch zdań, ta głębia składu w Miedziance jest dosyć imponująca, jak na warunki pierwszej ligi.
Mhm.
Z wyłączeniem, to jak tutaj nasz gość stwierdził, już słusznie zauważył, tej lewej flanki, jeżeli chodzi o defensywę, tam mamy trochę skromniej, a tak to w tej drugiej linii rywalizacja jest naprawdę bardzo ciekawa. Powoli zmierzając do brzegu, Radku, chcielibyśmy Cię zapytać i też porozmawiać w kwestii oceny całej tej kolejki, no bo panowie, popatrzmy. Punkty w tej kolejce straciła, a konkretnie wszystkie drużyny zremisowały. Bruk-Bet Nieciecza, Arka, Miedź, Ruch Chorzów.
Tak.
Ja patrzę, to sobie ściągam, żeby nikogo nie pominąć.
Wisła Kraków przegrała, także.
Ruch, Wisła Kraków. Wisła Kraków przegrała, przepraszam.
Tak. Mhm.
I Wisła Płock zremisowała. I tylko Wisła przegrała, czyli, i Górnik Łęczna zremisował. Czyli z pierwszej siódemki tabeli 6 drużyn przegrało, tak? I zremisowało i jedna przegrała. Także no niesamowity, nie wiem, falstart drużyn aspirujących do awansu. To co, ruszył wyścig żółwi, Radek? Czy to taki jeszcze nie wybudziła się ta czołówka z zimowego snu, jak ty to widzisz?
Może ujmę to w ten sposób. Się śmieję, że pod kątem czołówki ta kolejka mogłaby się nie odbyć i byłby ten sam efekt.
<laughs> No tak.
No bo same remisy, że tak powiem.
Emocje jak na szachach, nie?
No znaczy nie, no w meczu Miedzi były emocje ogromne tutaj i w sumie w Łęcznej też były spore.
No ale patrząc na tabelę, na ruchy w tabeli, o, oczywiście, bo emocje w Legnicy były ogromne, oczywiście.
No tak, tak, no to tutaj nie, no tutaj się nic tak naprawdę nie wydarzyło. Czy to będzie wyścig żółwi? No generalnie jest tak, że najczęściej w rundzie wiosennej ci faworyci słabiej punktują, a mocniej punktują ci, którzy są na dole i o coś niespodziewanie walczą.
Jest to dość częste zjawisko. Zresztą pisałem o tym w paru artykułach, że to i tak będzie najbardziej wymagający sezon, co już pokazuje właśnie ta kolejka. Zwłaszcza, że popatrzcie, jak skończyła się runda, Miedź miała średnią 2 punkty na mecz i skończyła na trzecim miejscu. A poprzedni sezon Lechia Gdańsk skończyła na pierwszym miejscu, uzyskując awans mniej więcej 3-4 kolejki chyba przed końcem sezonu, też mając średnią 2 punkty na mecz. I słuchajcie, ostatnia sytuacja, żeby drużyna, która miała średnią 2 lub więcej punktów na mecz, a nie zrobiła tego awansu, to była, uwaga, Wisła Płock w 2015 roku, czyli szmat czasu. Do tej pory było tak, że te 2 punkty zawsze dawały bezpośredni awans. Teraz no nie ma takiej gwarancji, tylko żeby się nie okazało, że czołówka będzie tak słabo punktować, że może się okazać, że te średnie nie będą aż tak wymagające, jak się wydawały po rundzie jesiennej. Natomiast wyścig żółwi? Raczej nie.
Odpalą?
Powiedzmy wypadek przy pracy, zwłaszcza że pamiętajmy też o jednej rzeczy. Dużo drużyn miała bardzo ciężkie zgrupowania teraz zimą. Niektórzy nawet po 2 razy wyjeżdżali do Turcji na zgrupowania. Niech, że tak powiem, na zasadzie zaraz się rozkręci, jak w moim ukochanym filmie Chłopaki nie płaczą.
<laughs>
Śmierć w Wenecji, polecamy.
O, zdecydowanie, a Wenecję kocham. A Maciek też ostatnio tak Wenecję promuje, że szok.
No tak,
Tak, tak, piękne miasto.
No Maciek generalnie jest fanem, wielkim fanem północnych Włoch.
A to tak jak ja.
Ja dla odmiany jestem wielkim fanem południowych Włoch, także Mezzogiorno, także stąd tutaj nasza często rywalizacja również na boiskach Serie A.
Ja jeszcze młody jestem, to wszystko przede mną.
Radku, bardzo Ci dziękujemy za to, że poświęciłeś nam czas. Fajny starter, to były fajne opinie i bardzo ciekawe sytuacje na wstępie tej ligi, także na pewno będziemy jeszcze nie raz rozmawiać, bo zapewne będzie o czym, bo będzie się działo, bo jak słusznie nasz gość zauważył, jest to liga nieprzewidywalna i to się wszystko może zdarzyć, Radku, prawda?
Prawda? Ale muszę Państwu zdradzić jedną tajemnicę, bo często Paweł i Maciek wspominają o trenerze Skrobaczu, że tam najlepsza rozmowa z nim była, że tak go dobrze wspominają i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, ja zdradzę tajemnicę Poliszynela. To wszystko tylko i wyłącznie dlatego, że i w Odrze Opole teraz, i kiedyś w Ruchu Chorzów pan trener Skrobacz był nazwany trenerskim Makłowiczem. Proszę sobie posłuchać, jak trener Skrobacz mówi na konferencjach prasowych. Po prostu czysty Makłowicz. Nie ma tu w ogóle żadnych wątpliwości. A kiedyś...
Dobra, okej, ja bym powiedział czysty Makłowicz, czysty Radczak. No, także żadna różnica.
Dobra, dobra, to wy go tak to wy tak promujecie
Powiem tak, dobra, powiem tak.
A już chciałem powiedzieć, że brakowało mi akcentu z Makłowiczem.
trenera.
Nie, jednak przygotował sobie zakończenie. <laughs>
Tak,
No to
Brawo.
tak, musiało być.
kochani,
Zwłaszcza, że nawet kiedyś jakiś widz w programie Pierwsza Liga Raport w Meczykach, jak jeszcze Ruch był w pierwszej lidze i grał o awans. Właśnie pod wodzą trenera Skrobacza też zwrócił uwagę, że normalnie jakby Makłowicza słyszał, więc...
A więc zatem...
A propos trenera Skrobacza i ciekawego meczu, naprawdę Odra zagrała bardzo dobry mecz i już widać rękę trenera Skrobacza i panowie zobaczycie, że Odra będzie punktować. Nie chcę powiedzieć, nie chcę już teraz mówić, że włączy się do stawki o awans, ale to będzie inna Odra niż ta z pierwszej rundy.
Nie. Ale
No mówiłem Państwu, że Maciek, że miłość do Makłowicza po prostu łączy ludzi.
Tego jestem pewny.
no bo słuchajcie panowie, bo ten Jarosław Skrobacz jest po prostu najzwyczajniej w świecie bardzo dobrym trenerem.
<laughs> Tak, oczywiście.
Tyle.
Świetnym
Nie
Kropka.
warsztatem.
zaprzeczam.
Słuchajcie, kochanie, a więc dopłynęliśmy do brzegu, zatem mogę to zakomunikować, zakończyć ten program takim akcentem, że naszym gościem był redaktor Radosław Radczak, dziennikarz Słowa Sportowego, największy fan Makłowicza w środowisku dolnośląskich dziennikarzy na pewno, a niewykluczone, że
Ale pasja was łączy.
A na pewno w byłym województwie
w środowisku ogólnopolskich dziennikarzy.
wałbrzyskim na pewno. <laughs>
A na pewno w Wałbrzychu i w regionie wałbrzyskim na pewno największy fan Roberta Makłowicza, sobowtór, jeżeli chodzi o głos. Także
Radziu, dziękujemy ci bardzo.
Radziu, Robercie, dziękujemy Ci.
To inaczej, to jeszcze żeby nikt nie skończył tak jak Makłowicz z pontonem w Chorwacji. Polecam obejrzeć ten film.
<laughs> Super.
Tak.
Dzięki.
Słuchajcie, kochani, a wy czasami narzekacie, że Jantura za dużo gada, po prostu Radczak go zawsze przegaduje, także kochani,
<laughs>
<laughs>
trzymajcie się, hej miedź.
Hej, Miedź, dzięki.
Do zobaczenia.